Witajcie w kolejny piątek, kolejny letni piątek, który ponownie zapowiada dobrą pogodę na weekend. W tym tygodniu poznaliśmy wstępne wyniki matur w Bytomiu. Blisko osiemset uczniów i uczennic przystąpiło do matury, z czego zdało ją ponad siedemdziesiąt sześć procent. Najlepszy wynik, jeśli chodzi o szkoły, osiągnęło czwarte liceum ogólnokształcące. Serdecznie gratuluję wszystkim maturzystom, a tym, którym się nie powiodło, życzę powodzenia na poprawkach. Miejski Zarząd Dróg i Mostów ogłosił przetarg na projekt przebudowy ulicy Kilara oraz ogłoszony został również przetarg na przebudowę budynku przy ulicy Smolenia dwadzieścia. Informowałem Was już o tym, tam powstanie przedszkole z oddziałem żłobkowym. W minionym tygodniu również złożyliśmy wniosek o dofinansowanie na przebudowę dworca autobusowego i budowę centrów przesiadkowych. Ubiegamy się w tym wniosku o czterdzieści dziewięć milionów złotych. Kolejni sportowcy związani z Bytomiem otrzymali nominację olimpijską, kwalifikację olimpijską. To Magdalena Stefanowicz i Maciej Wyderka, lekkoatleci, którzy trenowali w klubie M K S MOSM Bytom. Serdecznie im gratulujemy tej kwalifikacji i trzymamy kciuki, życzymy powodzenia w Paryżu. A w weekend dziś wieczorem w muszli koncertowej w Parku Miejskim odbędzie się pierwszy plenerowy seans filmowy, na który Was serdecznie zapraszam, a jutro w Pałacu w Miechowicach wystąpi zespół Mały Śląsk, no oraz będzie pokaz śląskiej mody. Serdecznie Was w te miejsca zapraszam, a życzę dzisiaj spokojnego piątku, no i oczywiście udanego weekendu.